Radio Kot. Garażowe Radio Radzyń. Znajdziesz nas na Facebooku i posłuchasz na platformie YouTube. Zapraszam, Paweł Kot. Zaglądamy na pierwszą stronę Wspólnoty Radzyńskiej. Tutaj artykuł numer 1 to groźna bakteria w wodociągu we Wrzosowie. Zdjęcie pana wójta gminy Borki Radosława Sałaty na tle groźnych pałeczek bakterii coli. No i cóż w tym artykule? W ujęciu wody Wrzosów, gmina Borki, po raz kolejny wykryto bakterię E. coli. Woda została warunkowo dopuszczona do spożycia po przygotowaniu. Taka sytuacja trwała tydzień. Sołtys Wrzosowa, a zarazem radny Adam Król przypomina, że kłopoty z ujęciem wody we Wrzosowie były już od dawna. Czyli świadczy to o tym, że instalacja do uzdatniania wody jest tam po prostu stara i wymaga wymiany. Pojawiły się oczywiście problemy i protesty. Do redakcji Wspólnoty zgłosiła się mieszkanka Wrzosowa, która apeluje, żeby w takich sytuacjach pomyśleć o rolnikach i zwierzętach. Woda była warunkowo dopuszczona do spożycia, ale woda śmierdzi chlorem, a gmina nie podstawia żadnego beczkowozu. Jest tam 5 rolników, którzy zajmują się hodowlą bydła mlecznego. Krowy nie chcą pić wody chlorowanej, no i rolnicy ponoszą straty. Sanepid nakazał wyjaśnić przyczyny. Pani Nina Struczyk, powiatowy inspektor sanitarny, zapewnia, że w związku z wykryciem w wodzie bakterii z grupy coli, w wodzie pochodzącej z wodociągu zbiorowego zaopatrzenia w wodę Wrzosów, Państwowy Inspektorat Sanitarny w Radzyniu Podlaskim wydał stosowne decyzje. Zobowiązał administratora wodociągu do przeprowadzenia postępowania wyjaśniającego. Przyznaje jednak, że bardzo często takie postępowanie nie wnosi wiele do sprawy, ponieważ trudno jest ustalić przyczynę. Co na to pan wójt Sałata? Otóż odpowiada. Podczas rutynowych badań na stacji uzdatniania wody zostało wykrytych kilka jednostek bakterii E. coli. Na sieci ich nie było. Zgodnie z zaleceniami sanepidu podjęliśmy działania, po których następnego czy po 2 dniach było już wszystko w porządku, tłumaczy.
Dodaje, że prawdopodobnie pojawienie się bakterii miało związek z wymianą sprężarki. Może to była przyczyna, zweryfikujemy to, zapewnia. Informuje, że z tego ujęcia korzysta jedynie 400 osób. Słowem podsumowania, sytuacja prawdopodobnie będzie się powtarzać, o ile instalacja nie zostanie zmodernizowana. I jak się okazuje, były już takie próby modernizacji, wspomina o tym pan wójt gminy Borki i mówi, że firma, która modernizowała instalację, zbankrutowała, ogłosiła upadłość, więc skończyliśmy współpracę z tą firmą w sądzie, po to, żeby odebrać ponad 100 tysięcy złotych. Zrobiliśmy tam podstawowe rzeczy, nadrobiliśmy zaniedbania, które były przez szereg lat, to jest brak podstawowej konserwacji urządzeń. Od dłuższego czasu było wszystko dobrze. Krok po kroku eliminujemy elementy, które mogą powodować pojawienie się bakterii e-coli. I to tyle na temat sytuacji w gminie Borki. Przechodzimy do rzeczy trochę przyjemniejszych. Otóż na pierwszej stronie jest wzmianka o tym, że powiat poręczył 4-milionowy kredyt. Szpital kupi rezonans magnetyczny. I to jest ta dobra informacja. Już na Mikołajki, 6 grudnia, dyrektor szpitala i starosta zapraszają na prezentację aparatury medycznej za ponad 4 miliony złotych. Powiat poręczył kredyt na zakup rezonansu. Rada Powiatu Radzyńskiego podjęła uchwałę w sprawie wsparcia szpitala w działaniu inwestycyjnym, a decyzja nie była lekka. Nad decyzją zastanawialiśmy się długo, ponieważ kwoty poręczone są tak samo traktowane w finansach jak kwoty pożyczone, a te osłabiają zdolność kredytową powiatu. A my chcemy inwestować, tłumaczy Szczepan Niebrzegowski, starosta powiatu. Pan Szczepan daje też jasny sygnał, że zawsze będzie wspierać szpital. Musieliśmy podjąć racjonalną decyzję, mówi, natomiast nie potrafiliśmy odmówić dyrektorowi działań w kierunku zwiększenia jakości usług. Rezonans zdecydowanie poprawi ofertę szpitala. I to jest przykład na to, że współpraca ponad podziałami na rzecz dobra mieszkańców jest możliwa.